Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q dwadzieścia jeden. Fezz to polski producent elektroniki audio, znany przede wszystkim ze wzmacniaczy lampowych. Natomiast ta firma rozwinęła się i poszła w kierunku również wzmacniaczy tranzystorowych, przez wzmacniaczy gramofonowych, przetworników cyfrowo-analogowych i tak dalej. Ich taki główny line-up produktów, jeżeli chodzi o wzmacniacze lampowe, nie zmienia się zbyt często, no bo wystarczy popatrzeć na takie modele jak Silver Luna i Titania, czyli klasyki, które są wciąż dostępne i wciąż cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Ale przyszedł czas na zupełnie nowy model wzmacniacza zintegrowanego od Fezza i dzisiaj Wam go przedstawię. Model Olympia jest lampowym wzmacniaczem stereo Dual Mono opartym na ośmiu lampach K T osiemdziesiąt osiem, dwóch lampach dwanaście A X siedem oraz dwóch lampach dwanaście A U siedem. Należy pamiętać, że model Olympia był już dostępny w portfolio Fezza, natomiast dotychczas były to tylko i wyłącznie monobloki, a w tym momencie Fezz wypuścił wzmacniacz zintegrowany. Zacznijmy dzisiejszą prezentację oczywiście jak zwykle od aspektów fizycznych, czyli jak to urządzenie jest zbudowane i jak wygląda. Oczywiście Olympia Evo jest oparta o design serii Evo, czyli mamy tutaj piękny design, wspaniałą jakość wykonania oraz mnogość kolorów do wyboru. Już wiele razy to powiedziałem, ale seria Evo od Fezza to naprawdę prześliczne urządzenia. Dodatkowo, tak jak już wspomniałem, klienci mogą tutaj wybrać spośród siedmiu różnych wybarwień. Moimi faworytami jest Evergreen oraz Sunlight, natomiast tutaj z łatwością każdy wybierze taki kolor, jaki będzie pasował mu do salonu. I to jest naprawdę fenomenalna rzecz. Chciałoby się, żeby więcej producentów oferowało tak szeroką gamę kolorystyczną, ponieważ nie będzie problemu, że wzmacniacz kolorystycznie Wam zupełnie do niczego nie pasuje. Nie w przypadku Fezza. Tutaj chciałbym też zwrócić uwagę na nowy pilot, który może przynajmniej moim zdaniem nie jest tak estetyczny jak poprzedni, natomiast jest znacznie bardziej funkcjonalny. Przede wszystkim teraz oprócz głośności mamy też opcję włączania oraz wyłączania urządzenia oraz zmiany źródła. Kiedy miałem u siebie modele Silver Luna oraz Titania, to właśnie tych opcji mi brakowało. Przede wszystkim włączania i wyłączania urządzenia z pilota. Za każdym razem trzeba było wstawać z kanapy i tam tym pstryczkiem z tyłu obudowy klikać. W tym momencie nie musicie tego robić.
Warto też zwrócić uwagę na nowy potencjometr, bo teraz regulując głośność z pilota nie mamy takich dużych skoków jak w przypadku poprzednich modeli, tylko odbywa się ona płynnie. I to jest kolejna taka drobnostka, która cieszy, bo na przykład używając modelu Titania zawsze dochodziłem do momentu, z pilotem oczywiście, że było albo minimalnie za cicho, albo minimalnie za głośno. Bardzo dobrze, że producent zwrócił na to uwagę i udoskonalił pilot i w tym momencie funkcjonalnie on naprawdę daje radę. Warto też zwrócić uwagę na to, że w odróżnieniu od innych modeli, tutaj w zestawie dostajemy zarówno pilot, jak i klatkę ochronną. Oczywiście w zestawie nie mogło też zabraknąć wyjścia na subwoofer oraz możliwość pracy jako końcówka mocy przy użyciu wejścia H T. Wzmacniacz, który mamy u siebie, ma zamontowaną opcjonalną kartę rozszerzeń Bluetooth. Kartę tę można włączyć przyciskiem z tyłu wzmacniacza. Aby słuchać muzyki po Bluetooth po sparowaniu ze smartfonem należy przełączyć źródło na wejście trzy. Gdy moduł Bluetooth wykryje sygnał, przełączy liniowe wejście trzy na Bluetooth i zasygnalizuje to zmianą koloru L E D a przy Source trzy z białego na niebieski. W tym miejscu, gdzie znajduje się ten moduł Bluetooth w przyszłości, możemy liczyć na takie udogodnienia jak na przykład przedwzmacniacz gramofonowy lub przetwornik cyfrowo-analogowy. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne Olympii, to jest tutaj naprawdę ciekawie. Jest to jeden z najmocniejszych wzmacniaczy lampowych na rynku, oddający aż sto watów mocy na kanał przy ośmiu ohmach. I jak na wzmacniacz lampowy jest to naprawdę dużo, nie ma w ogóle żadnego porównania z klasycznym stuwatowym wzmacniaczem tranzystorowym. Fezz Olympia to jest naprawdę kawał potężnego wzmacniacza. Przechodząc do dźwięku, Olympia brzmi po prostu zjawiskowo. Fezzowi naprawdę udało się zrobić wzmacniacz lampowy, który pod względem kontroli oraz detaliki spokojnie dorównuje wzmacniaczom tranzystorowym z tej samej półki cenowej, a nawet i wyższej. Przede wszystkim Olympia to jest wzmacniacz wybitnie muzykalny, którego naprawdę chce się słuchać. Oferuje on bardzo dużo dźwięku, takiego nasyconego, bogatego, ale też wspaniale kontrolowanego. Pierwsze, co rzuca się w uszy, to bas, który jest duży, obszerny i bardzo fakturowy. Różnicowanie niskich częstotliwości stoi na bardzo wysokim poziomie. Jak ma być szybki i sprężysty, to taki jest, a jak ma się delikatnie tak pociągnąć i zamruczeć, to dokładnie to robi. Jednocześnie oprócz właśnie tej masy i genialnej dynamiki mamy tutaj prawdziwą mnogość faktur. Świetne wrażenie robi tworzenie brył, ten bas ma po prostu dany kształt. Jeżeli mamy instrument basowy i on gra sobie na przykład gdzieś z prawej strony, to my widzimy tą bryłę. Ten bas nie rozłazi się po całym pomieszczeniu, tylko tworzy właśnie kształt instrumentu. To robi naprawdę świetne wrażenie. Ogólnie niskie częstotliwości mają świetną sprężystość. Olympia w ogóle nie gra jak lampa pod względem basu. Nie ma tutaj żadnego zamulenia. Jest żwawo, kontrolowanie z rewelacyjnym zróżnicowaniem. Średnica jest angażująca, detaliczna i bardzo selektywna, a jednocześnie dzięki nasyceniu i barwie brzmi bardzo naturalnie i płynnie. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że Olympia sztucznie nam tego dźwięku nie uwypukla i nie ociepla. To po prostu brzmi tak, jak powinno.
Wokale pięknie wychodzą naprzód, czarują wybrzmieniami i dynamiką. Leonard Cohen i jego charakterystyczna chrypa brzmi grubo, a właśnie ta fakturowość Olympii powoduje, że ten muzyk po prostu stoi przed nami i śpiewa nam prywatny koncert. Góra natomiast jest selektywna oraz neutralna barwowo. Olympia tutaj nic nie dodaje i nic nie chowa, daje nam pełną paletę informacji i świetne wybrzmienia. Jeżeli dźwięk ma się wygasić szybko, to Olympia wyrabia, a jak to wybrzmienie ma być takie długie, ciągnące się, to dokładnie takie jest. Tutaj też świetny efekt dodaje scena, gdzie te wybrzmienia pływają nam po całym pokoju. Góra jest równa, jeżeli chodzi o zakres częstotliwości, ma mnóstwo powietrza i takiego planktonu. Tam się naprawdę dużo dzieje, ale jednocześnie nigdy nie jest męcząca. A jeżeli chodzi o scenę, to Olympia buduje ją szeroką i bardzo głęboką. Separacja instrumentów stoi na świetnym poziomie, na przykład Dead Can Dance i ich egzotyczne instrumenty brzmi na tym wzmacniaczu po prostu zjawiskowo. Ta muzyka naprawdę potrzebuje mnóstwo powietrza i bardzo dokładnej lokalizacji źródeł pozornych. I tam, gdzie Tytania czasami mogła nie wyrabiać, Olympia wypada wzorowo. No właśnie, wspomniałem o Tytanii, ponieważ to był pierwszy wzmacniacz, którego wpięliśmy bezpośrednio po Olympii, żeby porównać, co tracimy. No i traciliśmy naprawdę dużo. Nie będę tutaj owijał w ogóle w bawełnę. Olympia jest wzmacniaczem dużo droższym i dużo lepszym pod względem dźwięku. Mogę nawet powiedzieć, że te dwie konstrukcje dzieli przepaść i mówię to z pełną powagą. Przełączając się na Tytanię, tracimy dużo faktury, energii, a dźwięk staje się wyraźnie gorszy technicznie. Wybrzmienia, detal, dynamika i scena to wszystko jest zdecydowanie po stronie Olympii. I tutaj nie zrozumcie mnie źle, Tytania jest oczywiście fenomenalnym wzmacniaczem w swojej cenie i sam chcę ten model nabyć, więc to powinno całkowicie rozwiać pewne wątpliwości. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę w klasie między Olimpią a Tytanią, jest ona naprawdę duża. Tutaj warto też porównać Olimpię do wzmacniacza tranzystorowego i my wybraliśmy S I A dwa sto pięćdziesiąt od A T C. I tutaj te wzmacniacze oferują podobną dynamikę i moc w połączeniu z analogową barwą i nasyceniem. Oba wzmacniacze są bardzo detaliczne, ale oferują też piękną barwę, świetne wybrzmienia i oba potrafią wybitnie różnicować. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że dla fanów takiej barwy typowo lampowej i tych takich właśnie magicznych wybrzmień Olympia jest wzmacniaczem, który gra ciekawiej niż A T C. I tutaj jesteśmy pod naprawdę dużym wrażeniem, ponieważ S I A dwa sto pięćdziesiąt to jest wzmacniacz piekielnie mocny, klasyczny tranzystor i Olympia w ogóle nie brzmi, jakby była chociaż ociupinkę słabsza. Bo jeżeli chodzi o łączenie Olympii z różnymi kolumnami, żeby zobaczyć, z czym sobie poradzi, to poradzi ona sobie absolutnie z wszystkim. No i tutaj pod tymi słowami się w pełni podpisuję i mówię je całkowicie poważnie. Podłączyliśmy A T C S C M czterdzieści, które znane są, jakby nie patrzeć, z tego, że to są bardzo trudne do wysterowania kolumny i Olympia nie miała absolutnie żadnych problemów. Jeżeli chodzi o taką ogólną rekomendację kolumn do Olympii od nas, to zwróćcie po prostu uwagę na to, żeby były to kolumny z naprawdę wysokiej półki, ponieważ do Olympii naprawdę szkoda podłączać kolumn, które będą ją ograniczać.
My na testach próbowaliśmy między innymi Qualio I Q, Sonus Faber Olympica oraz pylony z serii Jasper i wszystkie wspaniale łączyły się z tym wzmacniaczem. Co najważniejsze, Olympia jest w stanie wyciągnąć z Qualio tą genialną scenę, z Jasperów potężny i zróżnicowany dół, a z Olympiki tą spektakularność dźwięku i przepiękną barwę. Wzmacniacz ten po prostu wyrabia z każdymi kolumnami, które z nim testowaliśmy i robi to z absolutnym autorytetem. Nie ma zatem problemu, że kupujecie wzmacniacz lampowy i musicie się zastanawiać, czy dane kolumny są wystarczająco skuteczne. Olympia napędzi po prostu wszystko. A jednocześnie jej naturalna barwa i bardzo wysoki poziom techniczny spowoduje, że naprawdę dogada się praktycznie ze wszystkim. Jeżeli chodzi natomiast o porównanie Olympii z Miraseti na trzysta B, no to tutaj jeżeli chodzi o dynamikę, skalę, potęgę dźwięku, to Olympia jest absolutnym faworytem w tym starciu. Oczywiście Miraseti i lampy trzysta B oferują unikatowy dźwięk, taką magiczną magię lamp, która jest legendarna dla właśnie konstrukcji trzysta B. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o potęgę dźwięku, o kontrolowanie kolumn, o taką uniwersalność, to Olympia jest tutaj znacznie, znacznie lepszym wzmacniaczem. Podsumowując, Olympia naprawdę Fezzowi wyszła i jest to najlepszy wzmacniacz, jaki kiedykolwiek wypuścili, który już naprawdę zahacza o high-end. Po prostu bezkompromisowa moc i dynamika spotyka tutaj piękną barwę oraz wybitne aspekty techniczne. I oczywiście niektórzy nam zarzucą, że oczywiście same pozytywy i nie mówimy nic złego o tym wzmacniaczu, ale naprawdę próbowałem, wysilałem się, szukałem minusów, no ja ich nie słyszę, nie widzę, nie czuję, to nie będę kombinować. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Koniecznie wpadajcie na odsłuchy posłuchać Fezza Olympia, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.